Dawno nie było grudnia, który tak obficie sypałby prezentami prosto z nieba. Już od początku miesiąca trzy jasne planety gromadzą się wieczorami w południowo-zachodniej ćwiartce firmamentu. Około szesnastej trzydzieści na tle gasnącej łuny odchodzącego dnia błyszczą Wenus, nisko nad linią widnokręgu, Saturn, nieco powyżej z lewej strony i Jowisz, najwyżej i najbardziej po lewej. Z upływającymi minutami idą jak po niewidzialnym sznurku, by ostatecznie zniknąć za horyzontem, spod którego na południowym wschodzie wyłania się Fomalhaut, gwiazda jesieni. Na Mikołajki szykuje się show, jakiego dawno nie oglądaliśmy. Oto do wspomnianych planet dołącza młody Księżyc. szóstego grudnia jego cienki sierp po nowiu odnajdziemy niziuteńko po prawej stronie i w dół od Wenus. Śpieszmy się z obserwacjami, bo mamy czas tylko do siedemnastej, po której Księżyc chowa się już za widnokręgiem. W znacznie korzystniejszym położeniu oglądamy go siódmego grudnia, kiedy świeci już wyżej pomiędzy Wenus a Saturnem. Następnego wieczora widzimy go między Saturnem a Jowiszem, a dziewiątego grudnia dołącza do największej z planet Układu Słonecznego, po czym udaje się w dalszą wędrówkę. Tymczasem planety, niczym biblijni trzej królowie, układają się w zwarty szyk, by w wigilijny wieczór, kwadrans po szesnastej, dać nam znak do uroczystej wieczerzy przed nocą Narodzenia Pańskiego. Kto wie, czy przy okazji nie doczekamy się wyjątkowego znaku na niebie. Kometa Leonard od dłuższego czasu elektryzuje miłośników astronomii. trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku odkrył ją Greg Leonard z obserwatorium na Mount Lemmon w Arizonie. Już wstępne szacunki dawały nadzieję, że pod koniec roku kometa ma szansę stać się widoczna nawet gołym okiem. Jest to raczej klasyczny obiekt, lecz o niecodziennych parametrach orbitalnych. Dotychczasowe wyliczenia wskazują na orbitę o okresie, uwaga, osiemdziesięciu tysięcy lat. Wiele też wskazuje na to, że po przejściu peryhelium kometa Leonard zostanie mocą grawitacji Słońca wystrzelona poza Układ Słoneczny już na zawsze. Nadarza się więc jedyna okazja, by ją podziwiać. Nie jest to łatwe, bowiem położenie komety Leonard wśród gwiazd niespecjalnie sprzyja obserwacjom. Choć widoczna jest zarówno na wieczornym, jak i porannym firmamencie, to po zapadnięciu zmroku ślizga się zaledwie kilka stopni kątowych nad zachodnim horyzontem. Z kolei rankiem świeci o wiele wyżej nad wschodnim widnokręgiem, ale musimy wstać mniej więcej o czwartej, piątej.
W obu przypadkach potrzebujemy przejrzystego nieba z dala od sztucznych świateł, ponieważ komety prezentują się nam jako słabe, mgliste plamki. A jak wiemy, w grudniu sprzyjająca aura to towar o wiele bardziej deficytowy niż prezenty pod choinkę. W odnalezieniu przedświątecznego gościa pomagają stosunkowo jasne obiekty. trzeciego grudnia o poranku kometa Leonard mija lornetkową gromadę kulistą M trzy. Następnie szóstego grudnia przechodzi niedaleko Arktura, jednej z najjaśniejszych gwiazd całego nieboskłonu. dziesiątego grudnia o piątej rano odnajdziemy ją ciut poniżej trójkącika z gwiazd symbolizującego głowę konstelacji Węża. Po dziesiątym kometa mocno przyspiesza ku Słońcu. Czas na jej obserwację znacznie się skraca, ale właśnie wtedy jej jasność powinna wyraźnie wzrosnąć. Jak bardzo? Nie wiadomo. To jedyna pewna odpowiedź. Do początku grudnia blask komety Leonard rósł zgodnie z przewidywaniami. Obiekt pojaśniał do zasięgu niewielkich teleskopów i lornetek. dwunastego grudnia kometa przechodzi najbliżej Ziemi w odległości niespełna trzydziestu pięciu milionów kilometrów i właśnie wtedy powinna znaleźć się w zasięgu nieuzbrojonego oka. Rankiem dwunastego poszukujmy jej niewysoko nad wschodnim horyzontem przed szóstą trzydzieści, kiedy niebo nie jest jeszcze całkiem rozjaśnione. Według różnych źródeł w maksimum blasku powinna osiągnąć od czterech do dwóch magnitudo. Ale jeśli stanie się coś nieprzewidywanego, to możemy przeżyć powtórkę z komety Neowise, nieoczekiwanej gwiazdy wakacji dwa tysiące dwudziestego roku. Są na to szanse. Kometa Leonard to, kolokwialnie mówiąc, świeży towar. W okolice Słońca wraca po kilkudziesięciu tysiącach lat, a może nawet jest to jej pierwsza wizyta? Prawdopodobnie niesie więc w swoim jądrze obfite zasoby zmrożonej materii, która w pobliżu naszej gwiazdy dziennej może uwolnić nieprzewidywalny potencjał. Młode gejzery zwykle mają dużo energii. Jeśli odpalą, to kometa powinna utworzyć sporych rozmiarów głowę i rozwinąć okazały warkocz. Dodajmy, że w drugiej dekadzie grudnia Leonard znajdzie się między Ziemią a Słońcem, a to może jeszcze wzmocnić wrażenia. Chodzi o efekt forward scatteringu, czyli podświetlenia obiektu przez padające z tyłu promienie słoneczne. Dzięki temu blask naszej centralnej żarówki rozprasza się w kometarnym pyle, czyniąc nasz cel jeszcze lepiej widocznym. Dokładnie w ten sam sposób światu ukazała się kometa Neowise, a także Pan-STARRS na przedwiośniu dwa tysiące trzynastego roku. Jest też druga strona medalu. Otóż kometa Leonard po wiekach wymrożenia w cieple słońca może się po prostu rozpaść na kawałki.
siedemnastego grudnia nasza bohaterka dołącza do wieczornego tria jasnych planet tuż obok Wenus i w zasadzie to już finał przedstawienia. W kolejnych dniach kometa stopniowo obniża swą pozycję na polskim niebie, ostatecznie przechodząc na jego południową półkulę. A trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego, równo rok po odkryciu, C dwa tysiące dwadzieścia jeden A jeden Leonard minie punkt przysłoneczny w odległości Wenus i oddali się w nieznane. Znane jest za to rozstrzygnięcie naszego konkursu. Jesienne niebo pełne gwiazd zmiennych osiągalnych gołym okiem zawiera oprócz Algola między innymi Mirę, Gammę Cassiopeiae, Deltę Cefei, Betę Lirę i Etę Aquile. Nagrody zgarnia Zuzanna Chojnowska z Warszawy. Gratuluję, pozdrawiam i już zapowiadam kolejne niespodzianki w nowym roku. Nasz coroczny astrokalendarz już się szykuje. Pierwsze zapisy przyjmuję pod adresem piotr majewski małpa radio myślnik teleskop kropka p l. Naszym widzom życzę dużo zdrowia, to teraz najważniejsze, i niezmiennie czystego nieba. Wesołych świąt Bożego Narodzenia i lepszego nowego roku. Piotr Majewski.